Proszę bardzo.
Wysoka Izbo, ja składam wniosek o trochę refleksji. Panie pośle Kaczyński, chyba trochę tego za dużo jak na jeden tydzień. Pan poseł Telus z C P K i dudki nie trafiły do jego kieszeni, ale za to tubki do jego ręki już tak. Pan poseł Matecki, który na jednym wdechu potrafi powiedzieć murem za polskim mundurem, żeby zaraz powiedzieć, że do polskiej policji można strzelać. I na końcu Zbigniew Ziobro, który miał być szeryfem, który miał chronić Polskę przed przestępcami, a zgodnie z wnioskiem e, prokuratora jest hersztem zorganizowanej grupy przestępczej. I do tego miękiszon i fujara. Panie pośle Kaczyński, może trzeba pogłębić refleksję, którą pan zaczął w liście skierowanym do pana Zbigniewa Ziobry. Dziękuję.
Poseł Jarosław Sachajko, Republikanie. Wnios- nie, wniosek był o chwilę refleksji, a nie ma takiego wniosku w katalogu, więc poseł Jarosław Sachajko. Od kłamstwa jest Komisja Etyki i zapraszam, y, zapraszam. Pan poseł Sachajko, bardzo proszę. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, panie premierze, składam wniosek o odroczenie informacji ministra sprawiedliwości w sprawie wycofania apelacji przez prokuraturę w sprawie kapitan Anny Michalskiej, funkcjonariuszki, która w czasie hybrydowego ataku na Polskę broniła naszego państwa i dobrego imienia Straży Granicznej. Jak ustaliły media, decyzja zapadła na polecenie ministra Żurka. Wysoka Izbo, to cios w zaufanie do państwa, w morale formacji mundurowych i w elementarną sprawiedliwość. Państwo, które nie stoi murem za własnym mundurem, obraża i zniechęca tych, którzy ryzykują zdrowie i życie w obronie Polski. Jeżeli rząd nie potrafi bronić tych, którzy bronili nas, to ta Izba powinna ich obronić. Panie ministrze Żurek, proszę stanąć tutaj i wytłumaczyć tę swoją skandaliczną decyzję. Dziękuję.
Panie pośle, bo y, ja się coś nie, chyba nie zauważyłem. O co pan wnosił formalnie? O odroczenie informacji? O przerwę pan wnosił.
Nie, o odroczenie.
O odroczenie obrad. Okej, bo się nie zrozumieliśmy. Dobrze. Z wnioskiem przeciwnym poseł Meysztowicz, proszę bardzo.
Panie marszałku, panie premierze, szanowni panie posłanki i posłowie, składam wniosek przeciwny. Uważam, że mamy dużo głosowań. Czeka nas ważne głosowanie w sprawie immunitetu pana posła Ziobry. Wczoraj miał okazję postawić stawić się na komisji regulaminowej. Nie zrobił tego. Jest chyba w dobrej formie, dlatego że cały dzień się lansował z Budapesztu w mediach propisowskich. Tydzień temu był również na konwencji w Katowicach w dobrej formie. Spotkał się tam z innymi posłami Prawa i Sprawiedliwości, którzy mają zarzuty i którzy stoją w kolejce do prokuratora. Tak więc zastanawiam się, czy następna konwencja Prawa i Sprawiedliwości w przyszłym roku będzie w Spodku, czy będzie w zakładzie karnym. Będziecie mieli tylko jeden problem, jak zorganizować w zakładzie karnym domówkę patriotyczną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Został zgłoszony wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddaję go pod głosowanie. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wszyscy zagłosowali? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu czterech posłów, za stu dziewięćdziesięciu sześciu, przeciw dwustu czterdziestu pięciu, trzech wstrzymało się od głosu. Sejm wniosek odrzucił. I teraz pani posłanka Marcelina Zawisza, koło Razem. Bardzo proszę. A następnie pani poseł Katarzyna Sójka, Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, porozmawialiście już o sobie, a ja troszeczkę o ludziach. Rok temu stałam tutaj i mówiłam, że ze względu na to, że macie dziurę, dwudziestomiliardową dziurę w budżecie ochrony zdrowia, ludzie będą odprawiani z kwitkiem. I dzieje się dokładnie to, przed czym ostrzegaliśmy. Ludzie dowiadują się, że będą mieli przekładane operacje na przyszły rok, że będą mieli przekładane zabiegi, że nie mogą dostać się do lekarza. Ograniczane lub wręcz niewłączane są nowe osoby do programów lekowych i to jest wasza odpowiedzialność. Wiedzieliście o tym, że tak się będzie działo przez rok. Nie zrobiliście nic. I dopiero dzisiaj wasz minister finansów Domański spotkał się z panią minister zdrowia. Wstydźcie się tego, że na przyszły rok znowu zaplanowaliście dwudziestotrzymiliardową dziurę w systemie ochrony zdrowia. To są odwołane zabiegi, to są odwołane operacje, to są odwołane wizyty i to jest wasza wina, że ci ludzie nie mogą się leczyć, bo wy nie dajecie pieniędzy na ochronę zdrowia.
Dziękuję. Dziękuję pani posłanko. Dziękuję.
Wstydźcie się!
Dziękuję bardzo pani posłanko. Posłanka Katarzyna Sójka, Prawo i Sprawiedliwość jest? A jest. Bardzo proszę. Dobra.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek formalny. Koalicja, ta koalicja Donalda Tuska urządza igrzyska. Ścigacie ministra Ziobrę, gracie teatr politycznej zemsty tylko po to, żeby przykryć największy od lat kryzys w polskiej ochronie zdrowia. W całej Polsce odwoływane są zabiegi, wstrzymywane przyjęcia, pacjenci onkologiczni zostają bez pomocy. Lekarze mówią wprost, N F Z jest bankrutem, a minister zdrowia u pana Tuska zamiast działać opowiada spokojnie, że trzydzieści procent szpitali jest nadmiarowych, rodzącym kobietom proponuje położną na sorze między ofiarami wypadków i ludźmi czekającymi godzinami w kolejkach. To jest piekło kobiet, drogie panie. Minister finansów zamiast szukać pieniędzy dla cierpiących pacjentów upaja się Wizją, że pisowiec trafi do aresztu. To jest obłęd, to jest obłęd, obłęd waszej zemsty, ignorancji wobec prawdziwych problemów Polaków.
Dziękuję pani poseł. Czy jest jakiś wniosek formalny?
Zgłaszam wniosek formalny o stwierdzenie kworum.
Dobra.
Ludzie cierpią, szpitale stoją na krawędzi, a wy bawicie się w polityczne widowisko.
Dziękuję bardzo pani poseł. Dziękuję bardzo. Pan poseł Wójcik z wnioskiem przeciwnym. Proszę bardzo. Poseł Wójcik.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Premierze, Szanowni Państwo. Dzisiaj będzie rzeczywiście ważne głosowanie nad zdjęciem immunitetu przez polski parlament dla byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro. Chodzi o kwestię zgody na zatrzymanie i aresztowanie pana ministra Ziobro. Panie marszałku, jeżeli pan chce ten dwuletni czas dobrze skończyć, jako człowiek, który będzie zapamiętany, jako ten, dla którego prawo liczy się, to ja chciałbym panu przeczytać coś z wniosku, który był omawiany wczoraj w czasie komisji regulaminowej. W tym wniosku na stronie sto pięćdziesiątej ósmej znajdujemy zdanie, to jest z opinii biegłego lekarza, że, szanowni państwo, biegła zastrzegła, że w przypadku konieczności kontynuacji leczenia Zbigniewa Ziobro leczenie takie nie będzie możliwe do prowadzenia w warunkach pozbawienia wolności. Dwukrotnie w tym dokumencie podpisała się pod tym, a prokuratura wczoraj przedstawiła ten wniosek. Panie marszałku, albo droga prawa, albo droga chaosu, anarchii i łajdactwa.
Panie pośle, odniósł się pan do wniosku, który też skierowaliście dzisiaj jako klub parlamentarny. Moment, wniosek przeciwny do wniosku przeciwnego nie, ale jest jeszcze poseł Frysztak zapisany. W, skierowaliście państwo dzisiaj wniosek o zdjęcie tego punktu z głosowań. Ten wniosek miał dwie, że tak powiem, płaszczyzny, prawną i etyczną. W prawnej powoływaliście się, i to też państwo wszyscy powinniście wiedzieć, bo to było i na prezydium, i na konwencie, na to, że kodeks postępowania karnego nie dopuszcza takiej możliwości, żeby procedować z osobą, która jest w stanie zdrowia wskazującym na to, że nie może uczestniczyć w czynnościach. Od strony prawnej chcę zaznaczyć, że Sejm proceduje nie na podstawie kodeksu postępowania karnego, tylko na podstawie ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora, jak również regulaminu Sejmu. Głosowanie nad immunitetem czy zgodą na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie jest otwarciem sądowi drogi do decyzji w tej sprawie na podstawie K P K, które rzeczywiście, i tu mają panowie rację, wymaga stwierdzenia stanu zdrowia pacjenta podejrzanego, oskarżonego w danej chwili. Ja osobiście nie jestem w stanie, bo to już jest płaszczyzna etyczna, czy można, czy nie można ocenić, jaki jest faktycznie stan zdrowia pana Zbigniewa Ziobro, ze względu na to, że wygląda i podróżuje w sposób raczej nie budzący większych wątpliwości. Natomiast resztę, panie pośle, osądzi sąd, który będzie na pewno wzywał biegłych, będzie miał dokumentację medyczną, z którą my nie możemy się też pewnie do końca wszyscy zapoznać. On będzie o tym decydował. My otwieramy drogę lub nie dla sądu do podjęcia tej decyzji. To jest wszystko, co możemy zrobić.
Panie marszałku, to w takim razie, mogę przez mikrofon?
Proszę powiedzieć.
Chodzi o to, że w takim razie dlaczego prokuratura nie dołączyła opinii lekarskiej? Proszę powiedzieć, bo ja tego nie rozumiem zupełnie.
Ja tego nie wiem, panie pośle, natomiast my głosujemy na podstawie tego wniosku.
Ale my głosujemy.
On jest dopuszczalny z punktu widzenia prawnego, z punktu widzenia ustawy o wykonywaniu mandatu i regulaminu Sejmu, a decyzję każdy podejmuje z nas.
Panie, Panie marszałku, nie mamy, nie mamy wglądu w opinię. Panie marszałku, nie chcę się kłócić. Nie mamy, nie mamy wglądu w tę opinię, to jest raz.
Nie, ja też.
A drugie, to jest wniosek, który do nas jest skierowany, że my uchylamy immunitet, a nie do sądu.
Rozumiem.
To są dwie różne rzeczy.
Rozumiem. Nie, nie. My, my, proszę pana, tylko decydujemy o tym, czy sąd będzie, mo, może podjąć taką decyzję, czy nie może. Pan poseł Urbaniak, rozumiem, że w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej, proszę bardzo.
Dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. Mylimy dwie rzeczy. Ja się dziwię, że pan jako prawnik, który wypomina wszystkim, że nie są prawnikami, nie odróżnia procedury uchylenia immunitetu od procedury karnej. Stan zdrowia podejrzanego interesuje prokuratora wtedy, gdy podejmuje decyzję, czy wystąpi z wnioskiem o aresztowanie, i interesuje sąd, który ma podjąć taką decyzję, ponieważ te czynności mogą być wielokrotne. Natomiast Sejm podejmuje tylko i wyłącznie decyzję w zakresie pozwolenia. To my decydujemy nie o tym, czy ktoś był winny, czy należy go aresztować, czy nie. My decydujemy tylko o tym, czy te czyny, które są zarzucane przez prokuratora, są objęte immunitetem i są związane z wykonywaniem mandatu, czy to tak jak w tym przypadku przestępstwa pospolite. Nie jak Piłat.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Ja się bardzo dziwię, dlaczego w ogóle pan prokurator takie rzeczy nam wypisuje, bo nas to nie interesuje.
Dziękuję, panie pośle. Nie, nie ma takiej formuły.
A tutaj jakby pan przeczytał całość. Nie przeczytał, bo nie pobrał pan wniosku.
Był slot dla koalicji, został zajęty.
To akurat jest bardzo dobrze opisane i udokumentowane.
Dziękuję, panie przewodniczący, dziękuję, panie pośle, dziękuję, panie pośle, dziękuję bardzo.
Wy w ogóle wnioskiem nie byliście zainteresowani. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Został zgłoszony wniosek o stwierdzenie kworum. Proszę państwa o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu. Dziękuję. Jest nas czterystu trzydziestu dziewięciu, czterysta trzydzieści dziewięć. Stwierdzam kworum i powracamy do rozpatrzenia punktu szóstego.